Witam Państwa. Kolejne nasze spotkanie z serii VAT Dla Zaawansowanych kontynuuje temat zakazów dotyczących prawa do odliczenia związanych z dokumentami, a dokładnie z fakturami, chociaż przepisy te dotyczą również dokumentów celnych, a, ale koncentrujemy się wokół faktur. Faktur, które, no, które są dokumentami albo fakturopodobnymi, czyli tak naprawdę nie są fakturami wystawionymi z tytułu czynności, czyli dokumentami w rozumieniu tej ustawy, w rozumieniu sensu stricto, czyli faktur z tytułu tak zwanych faktur podatkowych, czyli wystawionych zgodnie wykonaniu obowiązku ciążącego na dostawcy lub usługodawcy, który wykonał czynność opodatkowaną. Tylko czasami są to dokumenty, które nie potwierdzają zdarzenia jakiegokolwiek, czyli są tymi tak zwanymi fakturami pustymi. I właśnie ten wątek chciałbym dzisiaj rozwinąć, bo trzeba bardzo dokładnie, no i niestety w polemice również w stosunku do prezentowanych w tym zakresie poglądów, które nie będę w tym momencie referować, ale które w sposób możliwie najprostszy przedstawię. Chodzi o treść artykułu osiemdziesiąt osiem ustęp trzy a, który dotyczy kilku niezależnych od siebie przypadków. Przypadek, który chciałbym dziś omówić, a który był zresztą zasugerowany przez, przez widzów, dotyczy no, tego, co, czego tam nie ma w istocie w tym przepisie bezpośrednio, czyli takiego bytu zwany fakturami pustymi. Jeżeli y, czynność, y, czynność, którą, y, która miała miejsce, czyli czynność, która miała miejsce, czyli miała miejsce dostawa towarów lub świadczenie usług, natomiast w czynność tę wykonał inny podmiot niż ten, który wystawił fakturę, to on, i jest to podmiot istniejący, no to oczywiście ta faktura nie jest fakturą sensu stricto w rozumieniu tej ustawy, czyli nie jest, nie pod, nie pod, nie jest wykonaniem obowiązku jej wystawienia z tytułu wykonania czynności przez podatnika. Czyli ten podmiot nie jest podatnikiem yy, i, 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 bo nie wykonał tej czynności, bo podatnikiem w sensie materialnym jest się podatnikiem z tytułu czynności.
Jeżeli on nie wykonał tej czynności, to ta faktura, y, którą on wystawił, y, poświadcza nieprawdę. Nieprawdę w postaci, w sensie przedmiotowym i w związku z tym nie może dawać nabywcy prawa do odliczenia, który nabywał, nabył ten towar czy usługę. Natomiast dokument jest sprzeczny z rzeczywistością w sensie przedmiotowym. I oczywiście w tym przypadku można mówić takim potocznym językiem o fakturze pustej, w tym znaczeniu, że ten podmiot, który ją wystawił, nie jest podatnikiem i on tej czynności nie wykonał i nie jest, i chociaż czynność została wykonana i on tej faktury y, sanować nie może, nie jest w stanie, bo on, ta faktura nie jest, czy nie potwierdza y, zdarzeń, których, do którego autorstwa mógłby się przyznać ten, że podatnik. Nie ma takiej ścieżki prawnej, która by y, sanowała ten dokument. Ona, ta, ta faktura nie jest, ona w ogóle nie jest w sensu stricto fakturą. No jeżeli posługujemy się takim potocznym określeniem fakturą pustą z perspektywy wystawcy, no to oczywiście ta, ten, ten dokument nie jest dowodem wykonania czynności przez podatnika, mimo że czy, bo, bo czynność wykonał inny podmiot. I poprzednio mówiliśmy o, o fakturze wystawionej przez podmiot nieistniejący, czyli obiektywnie, którego nie ma, czyli nie mógł on wystawić faktury albo nie mógł również wykonać czynności, bo problem polega znacznie w tamtym przypadku jest znacznie bardziej złożony, ponieważ faktu- czynność może być wykonana, natomiast w momencie, w której, wystawi- której powinna być wystawiona faktura i ona jest wystawiona, tego podmiotu w sensie prawnym już nie ma. No, bardzo prosty przypadek, który niestety się czasami powtarza, polegający na tym, że czynność wykonał, wykonała spółka i w rzeczywistości spółka, tylko spółka w, nie wystawiła faktury, a w momencie, kiedy ktoś, sądząc, że działa w jej imieniu, wystawił fakturę, nie wiedział, że ta czyn działa nawet w dobrej wierze, ale tej podmiotu już ten podmiot nie istniał. W związku z tym, tak jak pracownik wystawił następ, pracownik osoby fizycznej, który jest odpowiedzialny za wystawianie faktur, wystawił faktury <clears throat> pod koniec miesiąca nieświadomie, bo nie miał takiej informacji, że na przykład jego pracodawca i podatnik zmarł w sposób nagły. No i wiadomo, że ta faktura jest, to jest pewien skrót myślowy wystawiona przez podmiot nieistniejący, czyli Nie ma tego podmiotu, który wystawił fakturę i ta faktura w ogóle nie jest fakturą sensu stricto, tylko dokumentem, jak to nieładnie się czasami mówi, fakturopodobnym. No i oczywiście tak samo i wtedy nie może ten dokument, nie czynność, tylko dokument, bo czynność jest istotna, natomiast dokument nie jest, jest nieważny w tym znaczeniu, no bo nie może wystawić podmiotu ten, kogo nie ma. No i mamy trzecią sytuację polegającą na tym, że podmiot, który y, y, wystawił fakturę z tytułu czynności, ciągle mówimy o dostawie, o dostawcy lub usługodawcy z tytułu czynności, ten podmiot wykonał czynność, wykonał czynność, przy czym na fakturze podał zupełnie inną czynność. I, y, czyli, i tu musimy, i niekiedy też mówi się, że to jest faktura pusta, no bo czynność jest inna, niezgodna z rzeczywistością. Czyli jest faktura, treść dokumentu, czyli czynność została wykonana, obowiązek wystawienia faktury też został wykonany, natomiast podmiot, który ją wystawił, podał, nad, podał dane niezgodne z rzeczywistością. No i zresztą przepis mówi wyraźnie, że te faktury nie dają prawa do odliczenia, jeżeli są w zakresie, w jakim są niezgodne z rzeczywistością. Ale jeżeli ten podmiot się pomylił, czyli działał przede wszystkim w dobrej wierze i sądził, że pisze prawdę, a podał nieprawdę, to po to temu służą, służy temu fak-, instytucja faktur korygujących, żeby przy pomocy faktur korygujących ten dokument naprawić. Czyli ten dokument, tak jak te dwa poprzednie są nie do uratowania, nie ma żadnej możliwości uratowania, jakby naprawy tych dokumentów. To użyłem tego słowa sanowanie, od sanacji, od uzdrowienia. Nie ma możliwości uzdrowienia tych dokumentów, zarówno wystawionych przez podmiot nieistniejący, jak i wystawiony przez podmiot, który nie wykonał czynności, czyli nie przez podatnika z tytułu czynności. To w przypadku, gdy faktura jest niezgodna z rzeczywistością i podmiot, y, podatnik wystawił fakturę, tylko podał, nie, po, po, nie, podał dane przedmiotowe, w sensie przedmiotu, bo tu chodzi o przedmiot, ale nawet co do także nawet wartości niezgodnych z rzeczywistością, bo rzeczywistość wyznacza tutaj albo stan prawny, umowa, jaka jest kwota należna z tego tytułu zgodnie z umową, albo też no, ta materialna rzeczywistość, czyli wykonał usługę remontu, a podał usługę modernizacji lub odwrotnie.
Wtedy, jeżeli, no, można przyjąć taki pewien trop rozumowania, taki y, o charakterze y, no, bardzo y, takim słusznościowym, że jeżeli ten podmiot działał w dobrej wierze, czyli pomylił się, no to ten błąd powinien usunąć, wystawić fakturę korygującą i, i sanować prawo do odliczenia. Oczywiście tamtej faktury bezpośrednio on, nie, on, on ratuje ją poprzez wystawienie faktury, faktury korygującej. W określonym zakresie nawet to może być nota korygująca, ale w takim, jakim ona jest możliwa do wystawienia. I ten przypadek działania w dobrej wierze, a jakby domniemywamy, że podatnicy, w ogóle obywatele działają w dobrej wierze, właśnie powoduje, że przy pomocy dokumentów korygujących można uratować prawo do odliczenia i niektórzy nawet twierdzą, że dopiero w momencie, w którym otrzymania faktury korygującej można dokonać, zrealizować prawo do odliczenia, a w momencie jej otrzymania jeszcze nie. No pytanie, czy prawo podatkowe różnicuje sytuację, gdy ten podmiot działał w złej wierze, czyli świadomie podał nieprawdę co do treści, treści faktury. No, w zasadzie treść, przepis ustawy nie różnicuje w tym przypadku skutku prawnego, skutku prawno-podatkowego w postaci prawa do odliczenia, nie różnicuje w zależności od tego, czy wystawca faktury poświadczył nieprawdę świadomie, czy też nieświadomie. Można z tego wywodzić tylko taką myśl o charakterze systemowym, czyli taką wykładnię systemową zewnętrzną, że skoro ten dokument był wystawiony w złej wierze, czyli ktoś świadomie poświadczył nieprawdę, czyli ten dokument był dowodem popełnienia przestępstwa, i to zarówno karno-skarbowego, jak i nawet pospolitego, to ten dokument nie powinien ze względu na swoje cechy, czyli jest fakturą, bo on nie przestaje być fakturą. Ten dokument jest w dalszym ciągu fakturą, bo wystawił go podatnik, wystawił go y, z tytułu zdarzenia, natomiast podał nieprawdę i tą nieprawdę y, podał świadomie. No to czyli jeżeli ten dokument, jeżeli jednocześnie byłaby to, byłby to dowodem popełnienia przestępstwa, a w zasadzie to byłby ten, to by przestępstwem byłoby poświadczenie nieprawdy na tym dokumencie, no to można sobie wywodzić z tego wniosek, że ta faktura nie powinna dawać prawa do odliczenia, bo dokument będący dowodem popełni-, będący w istocie istotą tego przestępstwa, bo to jest poświadczenie nieprawdy, na tym dokumencie nie powinien nawet dawać prawa do odliczenia. No ale pytanie z drugiej strony, czy jeżeli ktoś wystawił, postanowił wycofać się z tego, nazwijmy to, naprawić zło wyrządzone, czyli usta-, wystawić fakturę korygującą, czy można, czy faktura korygująca w stosunku do faktury wystawionej w złej wierze co do treści zdarzenia, które miało miejsce, jest bezskuteczna? No chyba jest skuteczna. No bo jeżeli, no pytanie, czy ten błąd był zawiniony, czy też błąd był niezawiniony. Tu wchodzimy w bardzo ważne z punktu widzenia praktycznego dywagacje od strony czysto praktycznej, no bo oczywiście przez faktu-, przestępstwo fakturowe popełni, popełniono wtedy, kiedy ktoś został prawomocnie skazany za popełnienie tego przestępstwa. Dopóki nie został prawomocnie skazany, jest domniemanie niewinności, czyli domniemanie działania w dobrej wierze. W związku z tym, dopóki nie został ktoś, na pewno faktury, która zosta-, która była, e, dowodem popełnienia, tym najistotniejszym przedmiotem przestępstwa i dowodem popełnienia przestępstwa, poświadczenia nieprawdy na fakturze, dopóki ten, ta osoba nie jest skazana, może wystawić fakturę korygującą, bo domniemywa się, że obywatel działa w dobrej wierze i tą złą wiarę, a wszystkim przestępstwo, czyli winę umyślną w tym przypadku trzeba mu udowodnić. I stąd też, znając, no trochę znając praktykę fakturową tych prawie trzydziestu lat, bo to niedługo jest trzydzieści lat tego podatku, w obu jego wersjach, o czym zresztą odrębnie będziemy mówić, no to się rzadko zdarza, żeby przez trzydzieści lat zdobyć pewne, zgromadzić pewne doświadczenie i wcale nie oznacza, że to, co mamy po trzydziestu latach, jest lepsze od tego, co mieliśmy przed trzydziestu laty. Czyli nie zawsze z biegiem czasu uczymy się, nie zawsze jesteśmy, nie zawsze mądrzejemy, no ale to tak na marginesie, w związku z tym, że kiedyś do tego na pewno problemu wrócimy. Chciałbym powiedzieć w ten sposób, że praktyka, do, praktyka taka czysto taka codzienna polega na tym, że jeżeli ktoś podał nieprawdę na fakturze, nie, on wystawił ją niezgodnie z rzeczywistością, to ją tą i stwier-, i to wycofuje się z błędu. A jak wycofuje się z błędu, to może wystawić fakturę korygującą, a w zasadzie powinien wystawić. Pytanie, czy on może ją wystawić w trakcie trwania kontroli lub postępowania podatkowego. Oczywiście, że może. To nawet ten problem był przedmiotem jednego z wyroków, no bo gdzieś tam wymyślano w Polsce Że w okresie trwania postępowania podatkowego lub kontroli podatkowej podatnik nie może wystawić, dostawca nie może wystawić faktury korygującej na rzecz kontrolowanego czy, czy podmiotu strony postępowania. Oczywiście nigdzie takiego przepisu nigdy nie było i, i prawdopodobnie o zdrowych zmysłach nigdy nie, nie, nigdy nie będzie. Tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję za te sugestie i kolejne. Wiem, że jest taka sugestia dotycząca, żeby stawki zerowej, stawkę zerową w transporcie międzynarodowym omówić. Omówię ją, tylko skończę jeszcze jedno nasze spotkanie poświęcone fakturom nie dającym prawa do odliczenia, czy fakturom, czy dokumentom fakturopodobnym i, i przejdziemy do tego problemu. Dziękuję Państwu bardzo. Pozdrawiam najserdeczniej. Do widzenia.